Cześć, z tej strony Tomek. Dziś przyniosłam ze sobą kulki hydrożelowe. Mam ze sobą kulkę hydrożelową dużą i kulki hydrożelowe małe. Dziś pokażę Wam, jak je samemu wyhodować i pokażę Wam, do czego służą kulki hydrożelowe. Więc co? Teraz wyhodujemy sobie kulkę hydrożelową dużą. Jak będziecie chcieli wyhodować więcej kulek hydrożelowych, to polecam o w takim pojemniczku. Żeby zalać kulkę hydrożelową i ją wyhodować, potrzebna jest woda o temperaturze pokojowej. Więc zalewamy. Ja właśnie dlatego mam w małym pojemniczku kulkę hydrożelową, żeby teraz Wam ją pokazać, jak to wygląda. Dobra, zalaliśmy już wodą. Teraz pokażę Wam, możemy odstawić na bok. Teraz pokażę Wam, jak wyhodować kulki hydrożelowe małe. Zalewamy też wodą temperatury pokojowej. Więc możemy odłożyć na bok. Kulki hydrożelowe małe muszą odczekać 3 godziny w pojemniku. Zaś kulki hydrożelowe duże muszą poczekać w pojemniczku aż 5 dni. Ze sobą przyniosłem już kulkę hydrożelową dużą. Ma już jeden dzień. Ma ona 36 mm. Kulki hydrożelowe służą do ozdoby. Ja właśnie ze sobą przyniosłam roślinkę, która jest wyhodowana na kulkach hydrożelowych. Kulki hydrożelowe są zrobione z wody, więc dlatego roślinka może ciągle pobierać swoją ilość wody, którą potrzebuje. Ja już dla Was mam tu takie zrobione kulki hydrożelowe, małe. Też wyhodowałam dla Was cały pojemniczek. Właśnie wcześniej mi się trafiła taka fajna kuleczka, to wyciągnę na wiesz, jak będzie widać. Mam też ze sobą taką, można zadziwić swoich znajomych kulkami hydrożelowymi. Wiecie dlaczego? Bo widzicie tu może samą wodę. Może widać? Dobrze, ale co gdy przelejemy przez sitko tą wodę? To weźmiemy sobie.
I co? Jak widać, 5 kuleczek hydrożelowych. O, właśnie tak można zachwycić swoich znajomych. Kulkami hydrożelowymi dużymi, które umieją wyrosnąć do 4 cm, bardziej zadziwicie swoich znajomych, ale to będziecie już potrzebować wielki pojemniczek, jak będziecie chcieli zachwycić ich dużo tymi kulkami. To już koniec na dziś. W następnym filmiku będzie, jak wymienić wodę do kulki hydrożelowej dużej. Zapraszam obserwować mój kanał i zasubskrybować. O, w tych kulkach hydrożelowych dużych znalazłem właśnie taki kształt hydrożelowy, bo nie wolno to nazwać kulką. Czy to jest podobne do kulki? Nie. Ale gdy wbijecie 10 łapek w górę pod tym filmikiem, właśnie oto w następnym odcinku zahodujemy ten kształt hydrożelowy, a jak już Wam pokazywałam, w małych kulkach hydrożelowych trafiła mi się taka dziwny móżdżek. Można to nazwać kwiatuszkiem albo jeszcze jakimś innym kształtem. To już będzie chyba na koniec w tym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i o załapkowaniu filmiku, żebyśmy mogli wyhodować kształt hydrożelowy. Na razie!